Narodowy Marsz Życia już 27 kwietnia przejdzie przez Warszawę. To wydarzenie, którego celem jest promowanie ochrony życia ludzkiego od poczęcia do naturalnej śmierci oraz tradycyjnych wartości rodzinnych. Marsz ma na celu zwrócenie uwagi społeczeństwa na znaczenie życia ludzkiego, wyrażanie sprzeciwu wobec aborcji i eutanazji oraz integrację wspólnot popierających tę ideę. Lidia Sankowska-Grabczuk, rzecznik Narodowego Marszu Życia, mówi, że żyjemy dziś w kraju, w którym prawo do życia jest kwestionowane, a pod pozorem postępu podważana jest godność człowieka. Dodaje, że ubiegłoroczny marsz był bardzo skuteczny. Jej zdaniem spowodował, że w lipcu Sejm pod wodzą koalicji 13 grudnia nie dopuścił do poszerzenia możliwości zabijania dzieci nienarodzonych. Narodowy Marsz Życia odbędzie się w dniu obchodów tysiąclecia koronacji królewskiej Bolesława Chrobrego i tym samym milenium Królestwa Polskiego. Zamanifestujemy także naszą wdzięczność i odpowiedzialność za dziedzictwo, teraźniejszość i przyszłość chrześcijańskiej Polski. Czytamy na stronie inicjatywy. Marsz ruszy 27 kwietnia z Placu Zamkowego o godzinie 12:30.